Odpalamy robota czyszczącego. Jest naładowany i wyjeżdżamy ze stacji.
Rozpoczynam sprzątanie.
Ładuje się, pobiera wodę i tak dalej.
Czyszczenie mocy.
Wolisz jakieś nowoczesne technologie.
Mhm, tak. Weź nawet, bo filmuję, filmuję, filmuję.
On wygląda, jakby był bardzo stary.
Patrz, prawie minutę trwa, zanim on ten wyjedzie.
I go będzie nie chciał iść? Jeszcze tamtych nie zostawił. Teraz nie dali. Będzie diabeł nic nie robi, to nie to jak łapek nie dali.
No dobra, prawie 2 minuty trwa, aż on się tutaj ustawi.
A jak ja rozmawiam z tobą, to tam się nie nagrywa?
Wszystko się nagrywa. O, wyjechał ze stacji. Wyjechał ze stacji i zaczyna sprzątanie, ale my go przenosimy na górę, czyli go
Lokalizuję pozycję na mapie. Proszę czekać. Sprzątanie wstrzymane.
sprzątanie wstrzymane, bo idę zanieść go na górę. I na górze włączam i po prostu on działa, sprząta na górze.
Tak ja się męczę.